Wnioskiem tego filmu jest to, że zamiast za wszelką cenę narzucać rzece nasze reguły, powinniśmy nauczyć się współżyć z naturą.
Dzień dobry, dzień dobry. E, dzisiaj nieco inaczej niż zazwyczaj, mianowicie działamy na rzece popowodziowo. Odławiamy ryby, ponieważ tak jak widzicie za moimi plecami e, i właściwie z tamtej strony jeszcze gorzej, chociaż nie wiem, czy pod słońce będzie widać. Wjechały już tutaj oczywiście koparki, e, więc usypały e, brzeg z korytem mniej więcej do miejsca, w którym e, rzeka wcześniej płynęła, ponieważ tutaj mamy krater popowodziowy. Tam gdzieś, jak jest ta taśma, mniej więcej w tym miejscu była droga. No i zapewne będą to zasypywać z powrotem i odtwarzać to do stanu pierwotnego. Ok, więc my zabieramy się za odławianie i co, zobaczycie parę ujęć, jak to mniej więcej wygląda. Odłowione ryby oczywiście wracają do rzeki. No i tyle.
Dzisiaj mamy do poruszenia dwa tematy. Pierwszym jest konieczność odłowu ryb, a drugim zmiana obecnego podejścia do regulacji rzek. Komentarz drugiej części filmu został stworzony wspólnie z Józefem Jeleńskim. Na początek jeszcze wyjaśnienia potrzeby odławiania ryb. W wyniku usypania wału widocznego teraz na ekranie odcięto część rzeki, w której uwięziono rybę. Ten odcinek zapewne zostanie zasypany, co spowodowałoby zagładę uwięzionych ryb. Dlatego podjęliśmy natychmiastowe kroki, aby je uratować. Ryby odławiamy metodą, która polega na chwilowej elektronarkozie. Dzięki temu możemy łatwo i szybko podebrać ryby podbierakiem, umieścić je w wiadrach, a następnie przetransportować do głównego koryta rzeki. Pierwszego dnia odłowiliśmy około dwieście sztuk, głównie były to pstrągi potokowe, minogi, głowacze i strzeble. Kolejnego dnia, przechodząc ten sam odcinek, odłowiliśmy kolejne pięćdziesiąt ryb w zaokrągleniu, tym razem mniejsze pstrągi i minogi. Wspólnie z Józefem Jeleńskim omawiamy, czego nie robić po powodzi. Skutki widać gołym okiem, rzeka miejscami zmieniła koryto, a w niektórych miejscach utworzyła nowe. Przez tysiąclecia w podobny sposób była rzeźbiona cała dolina. Jest prawdopodobne, że próba wdrożenia sztucznie wymyślonego koryta doprowadzi w przyszłości do ponownych uszkodzeń brzegów oraz zniszczenia pobliskiej infrastruktury, tak jak to ma miejsce obecnie. W szczególności szkodliwe mogą być próby prostowania i pogłębienia koryta oraz zwężania jego szerokości.
Prowadzi to do zwiększenia spadku oraz zwiększenia jednostkowej mocy strumienia w korycie. W efekcie dochodzi bardzo szybko do nadmiernej erozji w wadliwie skorygowanych miejscach, co powoduje nadmiernie duży transport rumowiska, który ujawni się podczas najbliższych wezbrań. Obszary, które są regularnie zalewane, dalej będą zalewane. W dawnych czasach budowano blisko rzeki z powodów technicznych, na przykład zakłady wodne, a także ze względu na tanie działki nadbrzeżne, które służyły jako pastwiska, które oczywiście regularnie zalewało. Miało to uzasadnienie techniczne i ekonomiczne. Dzisiaj jednak nie ma uzasadnienia dla dostosowania rzeki pod zabudowę infrastruktury. Rzeka, która swobodnie tworzy swoje środowisko, jest najlepiej zabezpieczonym zasobem dobrej jakości wody w znaczeniu zachowania dobrego stanu hydrogeomorfologicznego. Zachowanie dobrego stanu hydrogeomorfologicznego rzeki oznacza, że mm, rzeka może swobodnie zmienić swoje koryto i naturalnie regulować przepływ wody, co sprzyja zdrowemu ekosystemowi. Zamiast wydawać ogromne sumy na budowę suchych zbiorników i regulację rzek, co przynosi więcej szkód niż korzyści, trzeba wykorzystać przestrzeń pomiędzy miejscowościami na urządzenie dolin, która pozwoli rzece właśnie przystosować się do istniejących warunków i utworzyć naturalne tereny zalewowe i szerokie, kręte koryto z naturalnym rumowiskiem dennym w równowadze dynamicznej. Aby zapobiec zalaniom w przyszłości, można zeskanować obecną rzekę i jej zlewnię przy użyciu lidaru, przeanalizować jej zlewnię, a następnie pozwolić wodzie na naturalne wylewanie. Dla stabilności rzeki i jej ekosystemu warto pozostawić drzewa w jej pobliżu. Przyrodnicze urządzenie otoczenia rzeki umacnia brzegi, ale też staje się domem dla wielu organizmów wodnych, które wspierają jej ekosystem, a podczas obfitych deszczy spowalniają nurt wody. Wnioskiem jest to, że zamiast za wszelką cenę narzucać rzece nasze reguły, powinniśmy nauczyć się współżyć z naturą. Rzeka ma swoją siłę, której nie zmienimy. Przykłady katastrof pokazują, że natura prędzej czy później odbierze to, co jej przynależy. Nigdy po powodzi nie należy odbudowywać drogi w korycie rzeki lub przesuwać rzekę, by była dalej od drogi. To droga musi ustąpić siłom przyrody i odsunąć się na bezpieczną odległość. Największym grzechem jest próba dostosowania przebiegu rzeki lub jej dopływów do kształtu właśnie wybudowanych dróg lub wprowadzenia strumieni do rowów przydrożnych. Tak naprawdę w ten sposób zapraszamy do kłopotów z sąsiedztwem właśnie już istniejącej infrastruktury bądź budowanej i zasobów wodnych. Na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do obserwowania, subskrypcji, komentowania i do zobaczenia nad wodą.